Dzień dobry, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Jest z nami trener Wisły Płock, pan Maciej Bartoszek. Panie trenerze, proszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry. No cóż, był to dla nas bardzo ważny mecz. I jakby ważny i ciężki z kilku powodów. Raz, że ta sytuacja w tabeli i przedłużająca się seria bez zwycięstwa, tak, ale też dwa wyjazdowe mecze w bardzo krótkim odstępie czasowym i w ogóle rozegrane trzy mecze, które mocno zawodnicy przepracowali. Baliśmy się trochę też o to, jak fizycznie będziemy dzisiaj wyglądali w tym spotkaniu. Górnik miał chociażby jeden dzień więcej czasu na regenerację. I myślę, że to mogło być też trochę widoczne. Ale najważniejsze jest to, że bardzo konsekwentnie zagraliśmy. Zagraliśmy bardzo konsekwentnie w defensywie. W pierwszej połowie troszeczkę za bardzo się cofnęliśmy, stąd też pewne korekty wprowadziliśmy. Brakowało też utrzymania się przy piłce na połowie Górnika, stąd te korekty też i zmiany personalne. Później wszystko ułożyło się tak, jak byśmy sobie tego życzyli. Bardzo fajny przechwyt Dawida Kocyły piłki, dograna piłka do Tuszyńskiego. Patryk zrobił to tak, jak na to liczymy i czego od niego oczekujemy. Ta bramka na pewno dodała nam wiary w to, że jesteśmy w stanie tutaj uzyskać korzystny wynik. Później dobrze wykonany stały fragment gry i inkasujemy upragnione 3 punkty i przede wszystkim mamy to przełamanie, które gdzieś tam już na pewno zawodnikom ciążyło w głowach i cieszymy się bardzo. Gratuluję przede wszystkim swoim zawodnikom, bo wykonali dzisiaj kawał świetnej roboty.
Dziękuję. Pan Michał Zichlarz, portal sportinteria.pl pyta, co było kluczem, żeby zainkasować komplet punktów w Zabrzu.
Na pewno konsekwentna gra. I tak było. Oczywiście Zabrze miało też stworzyło kilka groźnych sytuacji, ale mimo wszystko myślę, że my nawet już w pierwszej połowie mieliśmy akcję, która powinna otworzyć wynik dla nas, kiedy to Luka dostał na wolne pole piłkę i wychodziliśmy 2 na 1. Myślę, że tych akcji klarowniejszych mieliśmy więcej, a przede wszystkim byliśmy skuteczni i to jest najważniejsze.
Dziękuję. I pan Michał Wiśniewski z portalu Płock pyta, dlaczego Christiana Wajo zabrakło w kadrze meczowej.
No uraz. Nabawił się urazu w meczu z Krakowem.
Dziękuję bardzo, trenerze, za udział w konferencji.
Dziękuję serdecznie.
Witam na drugiej części pomeczowej konferencji prasowej. Jest z nami trener zabrzeńskiego Górnika, pan Marcin Brosz. Panie trenerze, Łukasz Hanak z portalu irk.pl pyta, W kolejnym meczu bramki tracimy po błędach młodzieży, ale czy tak naprawdę to ci bardziej doświadczeni najbardziej zawodzą?
No na pewno tak, że to jest tak, że wszyscy chcemy bardzo wygrywać. Natomiast gdzieś każda niewykorzystana sytuacja, szczególnie wśród tej naszej młodej obrony, powoduje, że oni chcą pomagać, chcą iść do przodu. I stąd tracimy konsekwencje i koncentrację i w wyniku tego zaczynamy popełniać takie błędy, no, które nie powinny się zdarzać. Ale tak jak mówię, to wynika z tego, że bardzo chcą zwyciężać, bardzo chcą pomagać z przodu i gdzieś tracimy koncentrację.
Dziękuję. Pan Michał Zichlarz, Sport Interia.pl pyta, jak ocenić niewykorzystaną sytuację przez Piotra Krawczyka? Czy to był kluczowy moment spotkania?
To nie tylko sytuacja Piotrka, bo sytuacji dzisiaj mieliśmy bardzo dużo i jak popatrzymy w całą historię ostatnich naszych meczy, to właśnie to, co pan podkreśla i że ta młodość potrzebuje zawsze takiego pozytywnego impulsu. Zawsze łatwiej nam się gra, jak strzelamy bramkę i to pokazują te nasze ostatnie spotkania, patrz Zagłębie Lubin, niż jak tracimy, gdzie trzeba i musimy gonić. Oczywiście musimy się tego nauczyć i to jest dla nas jakaś taka kolejna, kolejna nauka.
Skąd taka nerwowość pod bramką przeciwnika? Jak już dochodzicie do sytuacji, to są one marnowane.
Tak, i tu na pewno jest to rzecz, o której ostatnio często rozmawiamy, nad którą pracujemy, ale no po to kontraktujemy też napastników, żeby w takich sytuacjach lepiej się wykorzystywać. Na pewno tych sytuacji mamy więcej niż w ostatnich spotkaniach, ale tak jak pan mówił, kluczem jest nie stwarzać, a wykorzystywać.
Ma trener pomysł, jak wyjść z tego kryzysu?
Na pewno ta droga, że stwarzamy tą ilość, to jest dobra droga i słuszna droga i to widać w pierwszej połowie, to widać w fragmentach tych początkowych drugiej do utraty bramki, że to jest jedyna droga, żeby punktować. Natomiast to, nad czym trzeba mocno pracować, to jest finalizacja i wykończenie akcji. To jest element, który teraz przez najbliższy tydzień poprzez kolejne treningi mamy nadzieję, że poprawimy.
Dziękuję. Maciej Kauf z redakcji Roosevelta 81. Panie trenerze, kolejny mecz, w którym właściwie sami pomagamy rywalom wygrać. Fatalne pudła i proste błędy w obronie. Czy widzi pan na treningach jakąś blokadę psychiczną naszych piłkarzy?
Czy to się bierze z tego, co podkreślałem też prędzej. Chcemy bardzo wygrywać, tak? Wszystkich nas denerwują te ostatnie nasze wyniki, zdajemy sobie z tego sprawę, a tak naprawdę musimy tworzyć zespół monolit, który wie, co ma robić w danych momentach i to jest coś, nad czego nam brakuje, widać. I kluczem jest w tym wszystkim, żebyśmy jako formacja, obrońcy mają bronić, a napastnicy mają strzelać, żeby każdy wykonywał swoją pracę najlepiej jak potrafi. To tworzy zespół i tak mówię, i tak to dzisiaj wygląda na pewno, że chcemy za wszelką cenę gonić ten wynik, strzelać i przytrafiają, odkrywamy się za mocno i popełniamy błędy, które nie powinny nam się przytrafić.
Dziękuję bardzo, trenerze, za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo.